Hejka, mam na imię Kasia i witam Was na kanale Psi Głos. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, serdecznie zapraszam Was do subskrybowania. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić sobie o tym, jak przyzwyczaić psa do kąpieli. No to zaczynamy. Niestety większość psów nie lubi się kąpać, wiecie, w domu, w wannie. To jest zupełnie inna sytuacja niż kąpanie się w jeziorze, rzece czy nad morzem, no bo tam jest nieograniczona przestrzeń, albo ta przestrzeń nawet jak jest ograniczona, to jest bardzo duża, pies ma pewną swobodę, natomiast tutaj zazwyczaj mamy mały prysznic albo wannę, to pomieszczenie jest małe i do tego, wiecie, ten głośny dźwięk wody, która wylatuje czy to z kranu, czy z słuchawki prysznicowej, no to wszystko jest takie bardzo niefajne dla psa, stresujące. Dlatego większość psów, mimo że nawet lubią się kąpać w kałuży, rzece i tak dalej, to wcale nie lubią kąpać się w domu. No i teraz co zrobić, żeby pies sobie pozytywnie kojarzył kąpiele? Słuchajcie, kluczową rzeczą jest to, żeby wszystko robić stopniowo. To, czego będziecie potrzebowali, to oczywiście wasz pies, trochę przysmaków. Ja mam tutaj kawałki mięsa suszonego, wanna, czy tam prysznic, w zależności co macie. No i trochę czasu. Pierwsze, co chcemy zrobić, to pokazać psu, że ta wanna, prysznic czy tam inne miejsce, gdzie jest kąpany, wcale nie jest takie złe, a nawet może być fajne, bo są w środku przysmaczki. Ja mam akurat wannę, czyli do pustej wanny, suchej, nie odkręcam kranu, po prostu wrzucam przysmaczki. I też pokazuję Nelly, że mam przysmak, żeby tutaj weszła. O, i to jest pierwszy etap. Pies zjada sobie smaczki z pustej wanny. Nic więcej się nie dzieje. Pokazujemy psu, że to miejsce jest w sumie całkiem spoko. Kolejny etap to będą rozrzucone w wannie smaczki, ale już woda będzie nieco odkręcona. Wiecie, jeszcze nie na maksa, żeby było tak głośno i w ogóle wszędzie od razu mokro, tylko żeby gdzieś tam sobie leciała ta woda w tle tak jakby. Zobaczcie, woda sobie delikatnie leci, prawie tego nie widać, tak jest lekko odkręcona. Znowu mam smaczki, wrzucam, pokazuję psu. Zachęcam jednym smaczkiem, żeby pies wszedł. No i psiak zjada przysmaczki z wanny, a tutaj już leci woda. Czyli stopniowo przyzwyczajamy do tego, że będzie tu mokro. Super, Nela. Ekstra. No i teraz kolejny etap. Woda jest odkręcona na maksa. Przysmaczki i pokazuję Neli, żeby weszła. Jak widzicie, woda sobie leci mocno, jest całkiem głośno. I rozrzucam smaczki. Super, dobry pies. Pamiętajcie, że przechodzicie do następnego etapu przyzwyczajania psa do kąpieli tylko wtedy, jeżeli ten etap, na którym aktualnie jesteście, jest na tyle komfortowy dla psa, że nie wysyła sygnałów stresu, że się nie boi, nie stresuje. Jeżeli akceptuje tą sytuację i jest ok, i sobie zjada te przysmaczki bez żadnego problemu, no to przechodzimy do następnego etapu, czyli włączamy lekko wodę, jeżeli się nie stresuje, przechodzimy do następnego etapu i włączamy mocniej wodę i wiecie, stopniowo to zwiększamy, ale patrzymy na to, czy pies nie zaczyna się bać. Jeżeli się boi, to utrwalamy ten moment, na którym pies jeszcze się nie boi. Mam nadzieję, że to jest jasne. Czyli jesteśmy na etapie, gdzie pies zjada przysmaczki z wanny, a woda już jest mocno odkręcona. Kolejny etap jest to zmoczenie łapek psa. Czyli bardzo ważne jest, żeby nie przechodzić od momentu dawania smaczków w wannie do od razu całego moczenia psa. To też trzeba robić stopniowo. Ja niestety jak myję Nelę, muszę do niej wejść do środka, ponieważ mamy taki parawan i on uniemożliwia takie komfortowe mycie psa w inny sposób. Mogłabym po prostu tutaj stanąć i się nachylać nad psem, ale chodzi o to, żeby no nie nachylać się nad psem, dla psów jest to niekomfortowe. Ja po prostu wchodzę do niej i kucam. Dobra, czyli podsumowując, teraz będę moczyła same łapki psu. Kolejny etap to jest zmoczenie całych łapek i brzuszka. Następnie moczymy całego psa. I przypominam, że jeżeli Wasz pies stresuje się w momencie, kiedy myjecie mu brzuch, polewacie go wodą, no to musicie pracować nad tym etapem albo jeszcze nad wcześniejszym, żeby nie doprowadzać do tego, że pies będzie się stresował w wannie, tylko ćwiczycie sobie cały czas ten etap, gdzie pies czuje się komfortowo i stopniowo przesuwacie granice. Dopiero jeżeli macie przećwiczone te poszczególne etapy i pies się nie stresuje, kiedy moczycie mu łapki, kiedy moczycie mu brzuch, kiedy moczycie go całego, możecie stopniowo próbować myć go już tak, wiecie, z szamponem. Dla wielu psów sam proces mycia, wiecie, gdzie jest ten szampon i myjemy psa, wcale nie jest nieprzyjemny, no bo to jest taki masaż całego ciała i wiele psów to lubi. Większość psów boi się samego wchodzenia do wanny, bycia w wannie, tego dźwięku wody, więc cała praca to jest tak naprawdę przyzwyczajanie psa do zostawania w tej wannie, żeby nam nie wyskakiwał, żeby się nie bał, przyzwyczajanie do tego, że jest szum wody i do tego, że jest sam moczony, a potem już samo mycie zwykle nie jest jakieś problematyczne. Jednak jeżeli pies się stresuje myciem, no to najpierw myjemy tylko łapki, potem myjemy łapki i brzuch i stopniowo, stopniowo po prostu robimy coraz więcej. Dobra, więc ja teraz umyję Nelę. Dla Neli używam takiego szamponu, to jest z Botanika dla białej sierści. Sprawdza nam się całkiem fajnie, zostawię Wam link w opisie. Jeszcze Wam tylko dodam, że warto wszystkie rzeczy, które normalnie stoją na wannie, żele, szampony i tak dalej, wynieść chwilowo z wanny czy prysznica, żeby pies na przykład jak machnie ogonem nie zrzucił tego, bo wiecie, w łazience jest straszny raban, wtedy jest głośno i pies się może przestraszyć, więc to Wam utrudni zadanie przyzwyczajania psa do kąpieli. No i kolejna ważna rzecz jest taka, żeby nie nachylać się nad psem. Kucamy obok psa, natomiast się nad nim nie nachylamy.
Jeżeli macie taką sytuację jak ja, czyli tutaj wanna jest tak naprawdę zabudowana, ja zawsze zostawiam Nelly otwarte drzwiczki, tak żeby nie czuła się, wiecie, taka osaczona, że jak będzie się czuła bardzo źle, może wyskoczyć. Wiecie, nie jest zamknięta i koniecznie nie musi ze mną być, jakby się czuła źle. Ma taką opcję, że jest otwarty tutaj do połowy ten parawan i w razie czego może wyjść. Już wiecie, sama możliwość tego, że pies ma jakby możliwość ucieczki, bardzo uspokaja psa. No, dobra, koniec gadania, bierzemy się do mycia. No i pies wykąpany. Jeżeli wasz pies jednak boi się tego samego, wiecie, mycia, tego masowania z szamponem i tak dalej, to najlepiej zaangażować drugą osobę i podczas gdy wy będziecie myć szamponem psa, druga osoba będzie podawała temu psu smaczek za smaczkiem, po prostu. Pamiętajcie o tym, żeby bardzo dokładnie wypłukać swojego psa, bo jeżeli nie dopłuczecie tej piany z szamponu, to potem pies może po prostu dostać podrażnienia, może go wszystko swędzić, no i bez sensu. Tak jak my sobie dokładnie spłukujemy szampon z włosów, tak samo trzeba zrobić u psa, nawet z większą starannością, no bo jak pies ma podszerstek, no to ciężko jest to wszystko wypłukać, więc trzeba poświęcić trochę czasu, żeby wszystko na pewno dobrze z psa spłukać. Poza tym, jeżeli używacie szamponu, który ma bardzo intensywny zapach i nie spłuczecie go do końca dobrze, to jest bardzo prawdopodobne, że wasz pies na pierwszym spacerze po kąpieli wytarza się w czymś obrzydliwym, bo będzie mu przeszkadzał ten zapach, który ma na sobie i będzie chciał go zmienić na coś bardziej psiego. Bardzo ważne jest też, szczególnie teraz, w jesień, jak się zbliża zima, generalnie wtedy, kiedy nie ma upałów, ważne jest, żeby zadbać o to, żeby pies nam szybko wysechł, czyli bardzo dokładnie wytrzeć go ręcznikiem, a najlepiej podsuszyć suszarką lub zupełnie wysuszyć go do suchego suszarką. Bo jeżeli zostawicie długowłosego psa z podszerstkiem do wyschnięcia samemu sobie, no to taki pies za szybko nie wyschnie tak w mieszkaniu, kiedy już teraz mamy temperatury, nie wiem, 20-22 stopnie W mieszkaniach jest już dosyć wilgotno, pies nie będzie szybko wysychał w takich warunkach i taka mokra sierść psa, do tego wiecie ciepła, no bo pies wydziela ciepło, więc ta sierść będzie mokra, ciepła. Jak możecie się domyślić, to jest świetne środowisko do rozwoju bakterii i grzybów, więc warto zadbać o to, żeby dobrze wysuszyć psa albo chociaż podsuszyć suszarką. Jeszcze powiem Wam parę słów o częstotliwości kąpania, bo słuchajcie, myślę, że tak optymalnie jest kąpać psa raz na miesiąc. Ja kąpię Nelę tak raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca. Nie warto psa kąpać za często, może to doprowadzić do na przykład przesuszenia sierści. Myślę, że tak optymalnie to jest właśnie raz na miesiąc. Nela jest białym psem, długowłosym, chodzimy na spacery na pola, łąki, błoto i tak dalej. No i powiem Wam, że tak naprawdę mogłoby się wydawać, że Nela potrzebuje kąpieli codziennie. No ale u nas to wygląda tak, że po każdym spacerze, kiedy Nela się ubrudzi błotem, jakimś piachem, jest brudna po prostu po spacerze, to wtedy Nela idzie do wanny i po prostu letnią czy tam ciepłą wodą opłukuje ją z tego błota. Zwykle to po prostu jest tylko brzuch i łapy, czasami tutaj pod pyskiem, na piersi też jest ubłocona, czasami pysk. No to te części po prostu, które są mokre, opłukuję ciepłą wodą i po prostu tyle. Nie używam szamponu za każdym razem, wystarczy ciepła woda. W ogóle niektórzy robią w ten sposób, że jak pies się ubrudzi, to czekają, aż to wyschnie i potem wyczesują to z psa. Też tak można robić, natomiast według mnie jest to bardziej upierdliwe, bo potem trzeba odkurzać cały dom albo pół domu, jak z tego psa, wiecie, jak sechł i wysypywał się ten piasek, no to ten piasek potem jest wszędzie. Więc według mnie wygodniej jest po prostu poświęcić 10 minut i trochę opłukać psa. Więc u nas to wygląda tak, że czasami nawet codziennie, jak jest brzydka pogoda, to no po prostu pies po każdym spacerze jest brudny, a że mieszka w mieszkaniu, nie na żadnym podwórku, no to nie chcę mieć błota i piachu w domu, więc po każdym spacerze, kiedy się ubrudzi, Nela trafia do wanny i tam ją opłukuje, a taką porządną kąpiel z szamponem, jak mam z odżywką, to z odżywką, teraz akurat nie miałam, taką porządną kąpiel funduję jej mniej więcej raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca. No dobra, i to by było na tyle o tych kąpielach. Mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę. Zapraszam też Was na mojego i Neli Instagrama. No i co? Do zobaczenia! Pa!